Polecić. Przede wszystkim najważniejsza jedna jest ży- rzecz taka, aby żyć w zgodzie ze sobą. Drugie, nie sugerować się opiniami innych ludzi. Ludzi, którzy myślą, że mają wpływ na nasze życie, a jaki mają wpływ, to pewnie mają jakiś cel. Częściej się uśmiechać. Częściej mówić sobie miłe rzeczy. Mm. Bo to jest tak, jak mamy spokój w środku yy, i taką jakąś, nie wiem, powiem, harmonię duchową, to nawet w obliczu choroby będzie nam łatwiej.
Czy chorobę da się w takim razie zwalczyć naszym dobrym nastawieniem?
Walczyć nie, ale na pewno pomoże to przetrwać.
I tak, z takim dobrym nastawieniem na, nastawiam nas wszystkich, którzy tego słuchają.
Zawsze tylko to.
I, i ta nasza rozmowa pokazała mi, że trzeba się nigdy nie poddawać, że trzeba być nastawionym bardzo na to, że jutro jest dzień.
Tak.
Jutro no, wstanie rano słońce, nawet jak mamy chmury. No ale mimo wszystko, po tym jutrzejszym dniu też jest kolejny. I nigdy nie należy się poddawać i w siebie wątpić.